Zawodnikiem dopiero na drugiej gali zostanę. No ja teraz to jestem taki amator, jak to powiedział Polak alkoholik, który daleko zaszedł i zajdzie jeszcze dalej, a ty tam już potem z...
No co, a co, komar?
miesiąc po gali o tobie zapomną i zobaczymy dalej, co się będzie działo.
Tak? Słuchaj, ja tobie tylko dlatego pamiętają, bo robisz pajacerkę, robisz siebie pajaca i nikogo więcej.
A ty już nic nie robisz, w domu chyba streama nie włączałeś, człowieku, ty.
Słuchaj mnie, szczerze wolałbym, żeby o mnie w ogóle nie mówili, niż robić...
Idź do Rafoniksa, streamuj, zawsze biegasz jak na smyczy za wszystkimi. Tak samo w galerii, jak byłeś w Białymstoku.
Słuchaj, a ty za to przed wszystkimi spierdalasz, no.
Chciałeś mi wyjebać solówkę.
<laughs> Tym się różnimy, że ty uciekasz, a ja za nimi chodzę.
Nie, nie spierdalam, człowieku, ja wychodziłem i mam dwie sprawy za pobicie, ja bro... O, ty.
Masz dwie sprawy za pobicia kogo?
No.
Mamy? Pa, co, którą rzucasz na, na, na wersalkę?
Udowodnij mi to. Co na rodzinę już wjeżdżasz, frajerze, tylko to umiesz, kurwa, robić.
Weź! Ty, frajera to masz między nogami, ty. Słuchaj, bo zaraz tutaj do ciebie wstanę i nie będzie...
Co, na matkę już wjeżdżasz? Ty, to my mamy walczyć.
Ale już ja wezwałem twoją...
Zostaw moją mamę schorowaną, ty, ale ty jesteś cipa, nie?
Słuchaj, pajacu, to słuchaj mnie, pajacu, weź, skończ, oddaj, oddaj ten mikrofon, lepiej nie odzywaj się.
Dobra. Bez komentarza, stary.
Tak w ogóle nie piję.
Bardzo tą galę broniłem, bardzo się starałem, że się odbędzie i dlatego jestem na niej i każdy, nawet w nazwie streama jest Daniel Magical.
No dobrze, no ale nie, ale nie mów, ale nie, ale nie wpierdalaj ludziom kłamstw, że ty od początku myślałeś, że to gala się odbędzie, bo pierdoliłeś na streamach, że się nie odbędzie, że kurwa ja kłamię, że Boxdel kłamie, że Wojtek kłamie, a teraz pierdolisz, że, że cały czas wierzyłeś.
Słuchaj, też z tej gali zrezygnowałem, też z... To co myślisz, że specjalnie sobie miesiąc...
Na chuj walisz, no ale po co kłamiesz?
Dobra, krzycz sobie, nie, nie skomentuję tego. Antencjusz.
Zaraz ci zajebie.
Proszę, dalej. No wyjeb mi, proszę.
Ej, ale
Poczekajcie, poczekajcie, przerwę. Dawid, mam dla ciebie prezent. Wszędzie dają prezenty, kamienie, tam pudziany rozdają, ja dla ciebie kam, ten. Masz zaczarowany ołówek. Pamiętasz taką bajkę? Narysuj sobie wygraną. Masz, masz, Dawidku, masz, masz. Schowaj, skitraj. Pas będzie dla mnie, a ty masz.
Wiesz co, ja, ja, tego, ja tego nie będę dotykał, bo ja nie wiem, co ty z tym ołówkiem robiłeś.
Ale ty będziesz wiedział, co z nim zrobić.
Możesz zabrać, możesz zabrać, bo później...
<laughs> Nie, masz w prezencie, możesz, nie wiem. Możesz dać dziewczynie, nie wiem. Dać dziewczynie, nie wiem.
Weźcie ode mnie to zabierzcie. Gdzieś co byś narobił?
Zrobiłeś, Dawid, taką legendę temu ołówkowi, że nie wiem, czy ktokolwiek go zaraz stąd weźmie. Tak czy...
Nie wiem, o czym wy chłopaki myślicie. Ja bym daję ołówek, a wy od razu, kurde, czerwoni się robi.
Przepraszam, czy komuś przyda się taki ołówek?
To jest, tamta strona jakaś dziwna się zaczyna robić.
<laughs> Czy ktoś z sali chce...
Boją się ołówków.
Ty, ale powiedz mi, to jakiś twój ulubiony ołówek, że go w torbie ze sobą wozisz?
Nie, wiesz co? Właśnie komuś innemu miałem go wręczyć, ale stwierdziłem, że jak chcę sobie wygrać, to ma jedno pytanie. Będą łokcie, czy nie będzie łokci?
Nie będzie. A chcesz?
Wiedziałem. Dawid się bał, tak?
A chcesz łokcie?
Ale, ale jesteś pewny, że chcesz łokcie? Znaczy ja nie, nie mówię, bo ja z tobą nie będę walczył, tylko wiesz, że...
To może, to może porozmawiajcie między sobą, bo to są wasze ustalenia.
Może widzów zapytam, chcecie łokcie, czy nie chcecie łokci.
Jak będą łokcie, to cię ludzie później nie poznają.
Znaczy, ja się, ja się nastawiałem na łokcie, dlatego że ja mam trening pod to pod, podsunięty też mocno, więc no ja nie wiem, myślałem, że normalnie będą, nie?
Bez łokci, J G.
Zaraz do ciebie wstanę, tuczniku pierdolony, i skuję ci łeb.
Tylko to umiesz, kolejny.
Kurwa mać, no nie wytrzymam.
Jeżeli chodzi o mnie, to łokcie.
Niektórych sprzedał.
Tak ty jesteś trochę spedalony, ty.
Ty jesteś. Ja już mam, mam dowody na ciebie.
Ja jestem? Tak? Tak? O, widzisz, czyli, czyli jednak ty jesteś gejem, wiedziałem o tym.
Zobaczymy, jak będzie stream najbliższy. Ale temat zajebisty.
Dobra, słuchaj, nie obchodzi mnie twoja orientacja, zostaw ją lepiej tam dla siebie.
No, co tak do buzi to przybliżasz ty?
Wojtek, nie chcesz się przesiąść może tam, bo, żeby on się przy, przypadkiem tam kolan...
Ty chodź, kurwa! Chodź tu, co kurwa? Człowieku, ty. Ja, ja. Ja?
Obłudnik, chodź! Chodź!
Obłudnik bez zawodu.
Obłudnik! Pajacu, pajacu! Klaun jest Koszalina! W Koszalinie będziesz klaunem.
No, się pajac odezwał.
Będą cię szukać. No, bieganie na świeżym powietrzu, słyszałem, że zdrowe. Przy wodzie.
Właśnie, jeżeli chodzi o YouTube Short, to śmiech na sali, bo ja wiem, że wszędzie muszę być, na każdej fajnej, dużej imprezie, na każdym kanale największym, gdzie są fajne wyniki, musi być o mnie słowo powiedziane. Więc jak robiliście ten kociołek, z którego się na ostatniej konferencji śmiałeś i użyliście hashtag Daniel Magical, po prostu dno, nie? Jeden głupszy od drugiego, a ty już w ogóle tam ciągle w pokoiku siedziałeś, w ogóle nie wiem, co tam robiłeś. Biegałeś? Chyba, pff, nie wiem, po kociołku, ty, a sam gadałeś na mnie. Jesteś takim, kurde, gnojem jebanym, nie? Że po prostu z chęcią cię już bym wpierdolił. No tylko jeszcze tydzień, tylko jeszcze tydzień. Ja już na treningach nie wytrzymuję, nie? Tak po ryju dostaję, mało mi, ciągle mało mi jest. Lubię obrywać i każdy cios jest mocny po prostu, nie?
No to będziesz obrywał, żebyś kontuzji tylko nie złapał przed tą.
E, chciał...
Przyjęte do wiadomości, ja się dalej chilluję. Ty tam trenuj ostro, myślę, że wtedy jakoś dorównasz, da, dasz po prostu taką walkę, że będzie na poziomie. Tego ci życzę.
No, a tak, by the way, tutaj słysząc te twoje doświadczenia i tak dalej, a ty jak swojego podopiecznego Daniela, powiedz mi tym McDonaldem i tak dalej, to tak wszystkich tak swoich tam podopiecznych karmisz? Z tego co słyszałem, to Daniel miał schudnąć, a nie przytyć.
Powiem ci tylko jedno, Polak, ode mnie daleko, bo na Fame M dwójce może dojść do tego, jak dostaniesz wpierdol od Daniela, to później możesz wyjść ze mną, a tego byś nie chciał, bo cię za, zaorałbym cię, wiesz.
Słuchaj, Ambro nic z ciebie nie zostawi, więc raczej nie będę miał z kim walczyć.
Bo cię zaraz jebnę.
Miejsce, to on tam siedzi, to jest tylko przypadek, słuchaj.
Źle go usadzili, źle go usadzili.
Polak, ja ci coś... Słuchaj, powiem ci o psychologii. Ty się dlatego śmiejesz, bo po prostu nie wiesz, co kurwa masz mówić. Jest po prostu przygłupem dla mnie. I uspokój się, bo ludzie już ciebie tak drwią, że jak się przyburzysz do mnie, to ci tak przypierdolę. Naprawdę, kurwa młody, ogarnij się, bo nie ruszasz tego tematu. Nie ten level, rozumiesz?
Ale, ale, ale słuchaj, dobra, ja dzieciaczek, to ty, to ty dziadku.
Nie ten kurwa level. Uspokój się, uspokój się, dobra? Nie ten level!
Ej, dziadku, dziadku, o nie jesteśmy ziomkami, nie jesteśmy ziomkami, słuchaj, nie chcę ci mówić, ale każdy, z kim się spotkałem i nawet jak byłeś tam u nas ostatnio po konferencji, wszyscy mówią, że jesteś pierdolnięty ostro, nie?
Ziomuś, zejdź na ziemię. Zejdź kurwa na ziemię.
Także w ogóle ta walka, że do niej przystąpiłeś, to znaczy...
Słuchaj, wolę być pierdolnięty niż być takim kurwa przydupasem jak ty.
Przydupasy, przecież to ty, przecież to ty liżysz dupę Magicalowi, żeby się tam wyświetlonka, kurwa, podbił.
Ty, bo ci kurwa zaspierdolę, kurwa, ty jebany kurwa!
Pojebało ci kurwa małolacie jebany, co ty myślisz, że będziesz jak z Danielem kurwa? No to się kurwa śmiejesz, jebany kurwa! Nie wiem kurwa! Pojebało ci kurwa małolacie jebany! Pojebało ci kurwa! Nie ta liga kurwa jebana!
Dobra, rozwiążemy to trzydziestego!
Za tego kopa! Ej.
Co za tego kopa? Za cię kurwie jebańcu!
Się obudzisz kurwa dopiero.
Pojebało ci kurwa szacunku trochę dla ludzi!
Słuchaj, za tego kopa!
No co za tego kopa? Co mi kurwa zrobisz ty? Co mi kurwa zrobisz ty?
Słuchaj, słuchaj, pajacu, w tym momencie pokazałeś... To dawaj, chodź.
Pojebało się kurwa, co myślisz, że będziesz tak z Danielem kurwa? Pojebało cię kurwa ci Pojebało cię!
Siedziałem. Słuchaj, klaunie, siedziałem, kopnąłeś mnie, pajacu. Słuchaj, powiem ci tylko tyle. Jesteś leszczem bez klasy.
O ty kurwa. Dajcie mi drugą walkę na kurwie go na jednej gali.
Kok...
Nie będziesz miał okazji, ja załatwię to na pierwszej.
Prze- przejebał, chuj, nie?
Kurwa, nie ten level, człowieku, nie ten level, kurwa.
Tak jak ty do mnie.
Dla mnie tak największym, tak najbardziej, naj, największym wyzwaniem w ogóle było zgubienie wagi, ponieważ e, moja waga ostatnio to była w ogóle sto dwanaście kilogramów. E, ja podpisałem kontrakt na, e, na sto kilogramów.
Nie, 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 nie,
Tylko na galę wróć, dobra? trzydziestego nie zapomnij się <laughs> zjawić u mnie w klatce.
Nie, no masakra.
E, moi drodzy...
Sorry widzowie za ten cyrk, sorry, naprawdę, nie spodziewałem się, że on ma tak... A,
Dobra, weź już go kurwa nie komentuj ty, niech on...
Ale z tobą tam nie rozmawiam, siedź tam.
Już to w ogóle też nie ogarniam. Nie, już...
Chcieliście dymy, macie dymy, nie?
To też, też wstaniesz, kurwa.
Dawid Ozdoba, jeszcze jedno pytanie do ciebie. Mimo wieku wyglądasz bardzo dobrze. Czy uważasz, że mimo to wiek cię trochę ogranicza?
Nie, no jaki wiek? Zobaczcie na Polaka, wygląda jak pizda, ma dwadzieścia jeden lat, nie? Taki kurwa fitness, pokaż brzuch człowieku. No pokaż kurwa, jesteś taki kozak? Widzisz, pizda jesteś, więc się...
Słuchaj, miał być...
Dobra, skończmy temat. Nie ma, wiek nie ma znaczenia, ja trenuję całe życie, jestem związany ze sportami, e, miałem super formę, bo cały czas szykowałem do innej federacji, trafiłem na tą federację. Zajebiście się cieszę, że tu jestem i wiek nie ma nic do tego. Jeżeli człowiek ma e, pozytywnie zrytą banię i kocha sport, to, to nie ma zna- żadnego znaczenia, nie?
Lordowi Kruszwilowi, który również zasiądzie na loży Elite V I P, wręczy on zwycięski pas oraz możecie kupić miejsce obok Lorda Kruszwila na stronie Ticket Club. Kosztuje ono dziesięć tysięcy złotych. Robimy zdjęcie właśnie. Zobaczymy, czy to miejsce się sprzeda. Już widziałem, że jakieś rezerwacje są. Jest masa pytań o to miejsce, co nas bardzo szokuje, ponieważ jest to duża kwota. Bardzo duża. To był właśnie pomysł samego Lorda.
I zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Także bilet dostępny na stronie Ticketos oraz Ticket Club, podzielony na różne sektory. Jedna część sektorów jest na stronie Ticketos, a druga na Ticket Club. I zachęcamy też do kupna pay-per-view. Kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć przelewem.